Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Rafał Ganowski i jestem adwokatem. Dziś pragnę opowiedzieć Państwu na temat dziedziczenia. Z czym jest dziedziczenie? Dziedziczenie wiąże się bowiem ze spadkiem. A czym jest spadek? Spadek to jest ogół praw i obowiązków przechodzących ze spadkodawcy na spadkobiercę z momentem śmierci spadkodawcy. Ogół praw i obowiązków. Czyli spadek to nie tylko majątek, pieniądze, dom, mieszkanie, samochód, ale także wszystkie obowiązki. Kredyt, zobowiązania, długi. Pamiętajmy o tym, ponieważ spadek to są nie tylko aktywa, ale także i pasywa. I teraz tak, mamy do czynienia z dwoma rodzajami dziedziczenia. Po pierwsze z dziedziczeniem ustawowym i po drugie z dziedziczeniem testamentowym. Kiedy mamy do czynienia z dziedziczeniem ustawowym? Z dziedziczeniem ustawowym mamy do czynienia w sytuacji, po pierwsze, kiedy nie ma testamentu, albo po drugie, kiedy wprawdzie testament jest, ale z jakichś tam przyczyn okazał się on nieważny. Natomiast dziedziczenie testamentowe, jak sama nazwa wskazuje, ma miejsce wówczas, kiedy testament został sporządzony i jest on ważny. W związku z tym polecam Wam wszystkim bardzo gorąco, abyście już dzisiaj zastanowili się nad tym, co się stanie po Waszej śmierci, jakie osoby będą dziedziczyły po Was. I jeżeli Wam ta kolejność przewidziana przez ustawę, kodeks cywilny, jeżeli chodzi o dziedziczenie ustawowe, z jakichś przyczyn nie podoba się i chcielibyście ją zmienić, dlatego warto wówczas udać się do prawnika i sporządzić testament. Do czego Was gorąco zachęcam, a także polecam Wam inne części swojego bloga. W takim razie życzę Państwu udanych, przemyślanych decyzji. Do zobaczenia.